Rozdział dwudziesty drugi. O zwycięstwie Abrahamowym nad nieprzyjaciółmi Sodomitów, kiedy to i Lota z niewoli wyrwał i od Melchizedecha otrzymał błogosławieństwo. Po otrzymaniu tej trzeciej obietnicy wyruszył Abraham dalej i osiadł w innym miejscu tej ziemi, obok dębu Mambre, które było Hebron, tam, gdzie nieprzyjaciele wkroczyli do ziemi sodomskiej i pięciu królów przeciwko czterem wojowało i gdy Sodomici pokonali, pokonani zostali, a Lot do niewoli był pojman, Abraham, wziąwszy ze sobą trzystu osiemnastu sług, uwolnił Lota i przyczynił zwycięstwo królom sodomskim, a nie chciał zabrać łupów żadnych, gdy mu je był ofiarował król, dla którego zwycięstwo odniósł. Natomiast otrzymał błogosławieństwo od Melchizedecha, który był kapłanem Boga Najwyższego. O tym błogosławieństwie wiele rzeczy wzniosłych napisane jest w liście tak zwanym do Żydów, o którym wielu twierdzi, że jest przez apostoła Pawła napisany. Inni jednakże przeczą temu. W historii o Melchizedechu jest pierwsza wzmianka o ofierze onej, którą dziś w całym okręgu świata chrześcijanie Bogu składają. I spełnia się tym sposobem to, co znacznie później po tym zdarzeniu prorok mówił o mającym przyjść na świat Chrystusie. Ty jesteś kapłan na wieki wedle porządku Melchizedechowego. Tak, nie wedle Aaronowego, który miał być porzucony, gdy świt nadejdzie dziejów nowych, ukazanych przedtem niby w cieniu, w zakonie starym.